Witam Was serdecznie na kanale BoomerNaKorkach. Z tej strony Martyna. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie Konrada Wallenroda Adama Mickiewicza oraz określimy rolę poezji właśnie w tym utworze. Zapraszam. Rola poezji w życiu to jeden z tych motywów, który warto znać, idąc do matury. Analizując dzieje literatury, zauważamy, że jej funkcja była zależna od sytuacji politycznej kraju. Szczególną rolę odgrywa poezja w dobie romantyzmu. Wtedy to Polska, pozostająca wciąż pod zaborami, szukała dróg, które by zaprowadziły ją do odzyskania upragnionej niepodległości. Artysta wtedy jest uznawany za geniusza niosącego w sobie element boskości. Staje się on bowiem wtedy wieszczem narodowym, ale jego obowiązek to przede wszystkim zagrzewać naród do walki i nieść pokrzepienie serc. Adam Mickiewicz porusza właśnie ten problem w Konradzie Wallenrodzie. Jednak to nie pierwszy utwór, w którym Mickiewicz podejmuje tą kwestię. W omawianej przez nas powieści poetyckiej autor w postaci Halbana przedstawia Wajdelotę, poetę i pieśniarza.
Jednego tylko wybrał przyjaciela, świętego cnotą i pobożnym stanem. Był to mnich siwy, zwano go Halbanem. On Wallenroda samotność podziela. On był i duszy jego spowiednikiem, on był i serca jego powiernikiem.
Jest on bowiem jedynym przyjacielem Konrada Wallenroda. Halban na uczcie śpiewa o hańbie litewskich młodzieńców pozostających wciąż w krzyżackich okowach lub jak Witold zdradził ojczyznę i siedzi wraz z wrogiem przy jednym stole. Później śpiewa pieśń Wajdeloty, w której określa rolę poezji. Oznajmia, że jest ona pomostem między przeszłością a teraźniejszością narodu. Ojczyzna zachowuje w niej bowiem tradycję, kulturę oraz język. Stoi na straży narodowych pamiątek Kościoła. Jest ona zatem elementem podtrzymującym tożsamość narodową.
O wieści gminna, ty arko przymierza, między dawnymi i młodszymi laty. W tobie lud składa broń swego rycerza, swych myśli przędzę i swych uczuć kwiaty.
W biblijnej arce przechowywane były bardzo ważne dla Izraelitów księgi, w których mieszkał Bóg. Księgi te miały zostać ocalone. Poezja zatem staje się sakrum przechowującym pamiątki narodowe. Co ważniejsze, jest ona niezniszczalna, a pokonać może ją tylko i wyłącznie własny naród. Dopóki ojczyzna będzie wierzyła w moc opowieści ludowych, dopóty wróg i pożoga nie złamią świadomości patriotycznej narodu i przynależności do ojczyzny. Poezja jest ponadczasowa i niezależna. Niesie ona w sobie bowiem dzieje narodu, jak i jego bohaterów. Podkreśla to Halban nie tylko w pieśni Wajdeloty, ale też na końcu, kiedy właśnie Konrad Wallenrod proponuje mu wspólne samobójstwo. Halban odmawia, gdyż czuje się w obowiązku zostać i przekazać następnym pokoleniom dzieje Konrada Wallenroda. A to ma przynieść upragniony sukces w postaci wzorowania się na Wallenrodzie.
Kiedyś w przyszłości z tych pieśni wstanie mściciel naszych kości.
Na wspomnianej już uczcie Halban opisuje w pieśni pod tytułem Powieść Wajdeloty losy pewnego młodzieńca i starca, którzy wraz z jeńcami niemieckimi trafili do niewoli litewskiej. Obaj stanęli przed księciem Kiejstutem. Młodzieniec ów nie znał swojego imienia, gdyż jako dziecko został porwany przez zakon krzyżacki. Lubił go niezwykle Winrych, mistrz krzyżacki. Chłopca nazwano Walter Alf. Był z nim pewien litewski wajdelota, który przez cały czas podsycał nienawiść do Niemców, a miłość do Litwy. Powtarzał mu cały czas, że powinien się zemścić na wrogu. Jednak nie pozwolił mu uciec z powrotem na Litwę, gdyż powinien się zapoznać z tajnikami działania zakonu krzyżackiego. Uświadomił mu też, że z tak silnym wrogiem powinien walczyć podstępem. Kiedy stanęli przed Kiejstutem, zaproponowali pomoc. Wykorzystał on zdolności, umiejętności i wiedzę Konrada, by wzmocnić swoje wojska. Po czasie Walter ożenił się z córką Kiejstuta, Aldoną. Jednak nie dane było im żyć szczęśliwie ze względu na to, że Litwa słabła pod atakami zakonu. Walter znał jednak sposób, jak wygrać z Krzyżakami. Sposób ten niósł jednak straszliwe konsekwencje dla bohatera. Pewnego dnia ruszył wraz z Wajdelotą w podróż, ale dogoniła ich Aldona. Mąż wyjawił jej swój pomysł oraz nakazał o sobie zapomnieć.
<laughs> Aldona wstępuje zatem do zakonu. Starzec i młodzieniec jadą dalej, by zadać ostateczny i śmiertelny cios zakonowi. I tak oto powieść Wajdeloty dobiegła końca. Ostatnie słowa skierował jednak bezpośrednio do Konrada.
Biada, biada, jeżeli dotąd nie spełnił przysięgi, jeśli tyle poświęcił i dla niczego poświęcił. Przyszłość resztę pokaże.
Konrad na znak, iż zrozumiał to ponaglenie do walki, opowiedział balladę Alpuchara. Mówi o podstępie, jakiego użył wódz muzułmańskich Maurów, by pokonać chrześcijańską Hiszpanię. Gdy padła jego ostatnia twierdza, Alpuchara wraz z wojskiem uciekł, lecz wkrótce powrócił i skłamał, że chce przyjąć chrześcijaństwo i zostać wasalem władcy Hiszpanii. Rycerze chrześcijańscy ucieszyli się i go wyściskali. Jak się okazało, w ten sposób zaraził ich dżumą, która zdziesiątkowała Maurów.
Patrzcie, o giaury, jam siny, blady. Zgadnijcie, czyim ja posłem. Jam was oszukał. Wracam z Granady. Ja wam zarazę przyniosłem. Pocałowaniem wszczepiłem w duszę jad, co was będzie pożerać. Pójdźcie i patrzcie na me katusze. Wy tak będziecie umierać.
Jak z tego wynika, to właśnie pieśń Wajdeloty rozbudziła w Konradzie żądzę zemsty i popchnęła go do czynu. Ten rodzaj poezji nazywamy poezją tyrtejską. Nazwa ta pochodzi od nazwiska greckiego poety Tyrteusza, którego przeważająca część poezji odgrywała właśnie taką rolę. Poezja owa, ze względu na sytuację polityczną Polski, która przebywała wciąż pod zaborami, była bardzo popularna przez poetów doby romantyzmu. Jednak to omówimy sobie w następnych odcinkach. Wallenrod doskonale wiedział, że pieśni Halbana niosą Litwie zwycięstwo. Jednak jemu tragiczny koniec.
Znam ja was. Każda piosenka Wajdeloty nieszczęście wróży jak nocnych psów wycie. I wlewa w duszę najsroższe trucizny, głupią chęć sławy i miłość ojczyzny.
Podsumowując, Adam Mickiewicz w Konradzie Wallenrodzie wyznaczył poezji rolę zagrzewania narodu do walki o niepodległość. Ponadto miała być ona łącznikiem między historią a współczesnością. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Zapraszam do subskrybowania, by być na bieżąco z naszymi materiałami.
Zachęcam również do pozostawienia w komentarzach informacji, jaką lekturę chcielibyście, żebyśmy omówili następnym razem. Na koniec dodam, że już od tego miesiąca rusza sprzedaż materiałów dydaktycznych w naszym sklepie internetowym boomernakorkach.pl. Link do niego znajdziecie w opisie. Standardowo zapraszam na nasze social media. Na dziś to tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!